126.
Cześć, Aniu, co słychać?
O, Michał, cześć. Tak sobie.
Dlaczego?
Nie mam energii, bo miałam intensywny dzień. Rano uczyłam się. Potem od 11 do 14 miałam lekcję polskiego. Po południu robiłam zakupy i sprzątałam. Ale teraz już odpoczywam i oglądam telewizję. A ty, co dzisiaj robiłeś?
Też miałem aktywny dzień. Rano biegałem. Potem też miałem lekcję polskiego. Od 9:30 pracowałem i miałem spotkanie. Jadłaś dzisiaj obiad?
Nie, nie miałam czasu. A ty?
Ja też nie jadłem i robię spaghetti na kolację. Masz ochotę?
Tak, bardzo chętnie.